Młoda jedna papuga, piękna, okazała. Lepiej jeszcze od pani swojej szczebiotała. Stąd plotki, bo co tylko zdrożnego postrzegła, zaraz z nową powieścią do jejmości biegła. Była tam i wiewiórka wychowana z ptaszki. Ta tylko pilnowała skoków i igraszki. Żyły w zgodzie, co rzadka, zwłaszcza przez czas długi. Pani ptaka kochała, a wiewiórkę sługi. Widząc, że jej nie lubią, raz papuga rzekła: Radabym tej niechęci przyczyny dociekła. Rzecze na to wiewiórka: Przyczyny nie badaj, rób tak jak ja, baw panią, a nie wiele gadaj.